Cześć i czołem, moi drodzy, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Sykuś, słuchajcie, co sobie dzisiaj porobimy. Porobimy sobie coś naprawdę ciekawego, ponieważ polecimy sobie do skarbu. Tak, dobra. Tak o, tak. Tak było. <laughs> Okej, słuchajcie, moi drodzy. Dzisiaj sobie polecimy po skarb, który jest tutaj, widzicie. Już przyznam wam się, że lekko tam nadpłynąłem, ponieważ chodziło mi tylko i wyłącznie o to, że chciałem zobaczyć, czy ta mapa naprawdę działa, bo myślałem, że ogólnie mi się coś zbugowało. Ona do końca nie jest taka, jak powinna, ale już widzę, że jest wszystko w porządku, także jeszcze jedną sprawę, którą musimy załatwić, to okazało się, że jeszcze w tym wraku tutaj jest jeszcze jedna skrzynka tutaj w środku. Ogólnie nic nie otwierałem jej jeszcze, naprawdę przysięgam wam, że jeszcze nie otwierałem, dlatego poczekajcie, mam lepszy pomysł, bo przypłynąłem do niej i wam tutaj marudzę, a zaraz umrzemy. Także ostatnia bąbelka, dobra. Tylko się nadują bąbelki i od razu już tam sobie lecimy. I w sobie co, spoczko, spoczko. Dzisiaj będę trochę bardziej taki dziwny. Mamy skórzany... No to dobra, bierzemy wszystko. Znaczy to tego w sumie nie chcę. Dobra. Idziemy sobie tu. Oj, oj, o, chyba nas trochę... A, bo i nie, dobra. Jakieś mamy zenchantowane buciki. Przygotowaliśmy sobie łódkę, którą możemy sobie tak naprawdę tutaj postawić, ponieważ zaczniemy sobie nią płynąć do tego skarbu. Ale co to są za buciki? Klątwa uwiązania, o co chodzi? Co to jest klątwa uwiązania? Możecie mi napisać w komentarzu, ponieważ w ogóle nie ogarniam, o co chodzi. Okej, ale weźmiemy sobie to. Nie. Wiem, co to jest klątwa uwiązania, o nie, dobra, nieważne, słuchajcie, lecimy sobie po ten skarb, nie przedłużajmy tego odcinka. Także co, wsiadamy do łódeczki, wszystko mam tu podejrzana trawa, nie, nie chcę tego w ogóle, po co mi to, weź to wyrzućcie, okej. Lecimy sobie, nie w tą stronę, mordo, co ty robisz, o, tam o. Gdzie ta mapa jest, okej, my jesteśmy gdzieś tutaj. Płynąłem tam, ale naprawdę płynąłem tam bardzo dawno i w sumie nie wiem, jak tam się teraz tak naprawdę płynie. Także zobaczymy się pewnie dopiero na miejscu. Słuchajcie, ogólnie nie odpłynąłem daleko od domku, bo to jest ta nasza wieża, jakby to powiedzieć, góra. Ale tutaj mi się coś świeci i słuchajcie, chcę to sprawdzić od razu, żebyśmy wiedzieli, co tutaj jest. Także stawiamy łódeczkę, wyskakujemy, mam nadzieję, że łódeczka nie zniknie. Co tutaj jest? Tu są te zombiaki podwodne, prawda? O tak, dobra, zawijamy się stąd, zawijamy się stąd. Ogólnie pójdziemy tam, ale na pewno nie w tym odcinku. Ile jeszcze mamy? Ja już przepłynąłem, to dobra. Muszę płynąć tam, o, okej.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, zbliżamy się już do tego. To będzie gdzieś tutaj na tej jakby wysepce takiej, tak? Dobrze mówię? Dobra. Tutaj możemy sobie wpłynąć w taką zatoczkę. Bo to jest w sumie przy tej zatoczce. Dobra, to sobie płyniemy. Dobrze płynę? Mam nadzieję, że dobrze płynę. Nie, to jeszcze nie jest tutaj. Gdzie ja wpłynąłem, ej, no to takie żarty takie zrobili. No nieładnie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy tutaj praktycznie przy skarbie samym. Bo to by było gdzieś tutaj pod wodą. Okej, zostawiamy sobie tą łódeczkę. Mam nadzieję, że ona nam nie zniknie. Skarb, z tego co widzę, jest pod wodą. Dlaczego on jest pod wodą? Dobra, poczekajcie. Tak. Tak. Ej, znaleźliśmy od razu skarb, dobra. Poczekajcie. Czemu ja tym kopię? Nie chcę tym kopać. Czekajcie, że go nie otworzymy. Tylko chcę wypłynąć, żeby mi się naładowało powietrze. I otwieramy ten skarb. To tutaj jest. Serce oceanu. Nie wiem, co to robi ogólnie, możecie mi napisać w komentarzach oczywiście. I w sumie bardzo w porządku. Czekajcie, jeszcze sobie weźmiemy tylko tą skrzynkę, bo skrzyneczka wiadomo, no przyda się. Ale fajnie, że on jest tak niziutko. Myślałem, że on będzie ogólnie jeszcze niżej, niżej, że będziemy musieli kopać i kopać, jeśli chciałem tutaj zabudowywać. Ale jest okej. No, come on, come on, come on. Dobra, walić tą skrzyneczkę. To jest skarb oceanu. Serce oceanu, wybaczcie, to coś robi? Nie wiem, to co robi, możecie mi napisać naprawdę w komentarzu, bo się nie orientuję w takich rzeczach, a jak już tutaj jesteśmy, bo odcinek trwa tak naprawdę <laughs> 5 minut. U mnie, a u was jeszcze, u ciebie chciałem powiedzieć, u was jeszcze po cięciach na pewno trwa mniej. Także skopiemy sobie te żelazo. Ogólnie mam nadzieję, że byliście na live'ie wczoraj, bo jakby że inaczej. A jeszcze zapraszam was oczywiście na odcinek schowanego, który widzieliście już pewnie wczoraj. Co tutaj jest? Ale fajne. Czekaj, jak to zniszczę? Albo to spadnie? Nie spadnie, dobra. Ja lubię, jak tak ogólnie spada piasek. Dobra, wiecie co możemy zrobić? Tutaj jest w sumie bardzo fajne miejsce. Tam są jakieś brzozy. Skarb już mamy. Myślałem, że on będzie trochę dalej. Dobra, to wracamy. Wracamy sobie do domku. I ogólnie to nie jest w sumie daleko. Ja myślałem, że to naprawdę będzie bardzo daleko. Ale jednak nie jest, dlatego jeszcze coś musimy porobić. Musimy coś porobić, żeby ten odcinek nie był taki, wiecie. Ale ja zmieniam głos dziwnie, przepraszam was ogólnie, odbija mi palma dzisiaj. Także będziemy w domku, to się widzimy. Słuchajcie, odpłynąłem tak naprawdę, nie wiem, no nie wiem ile, no ze 100 kratek i pomyślałem ogólnie, że wiem, co możemy zrobić, a możemy wlecieć tam do tych zombiaków wodnych, nie wiem, jak oni się nazywają, to jest tam. I ogólnie porobić im jakieś tam, wiecie, brzydkie rzeczy, <laughs> czyli wjechać im na chatę. Ogólnie nie wiem, czy dobrze robię, nie mając nic tak naprawdę, co mogłoby mnie uratować przed powietrzem. Ale no co, raz się żyje, tak? Gdzie są te zombiaki? On już płynie do mnie, zobaczcie. Ile ich tutaj jest, chodź kozaku na powierzchnię. Co tu jest? No, come on na powierzchnię, chodźcie, wariaty. 4 naraz. 4 na jednego lecicie. Dobra, no to my się zabawimy. Ja wiem, że jestem po wodzie, czyli że tak naprawdę 5.
To ładnie, no jak was jest pięciu, no co? Radzicie sobie z jednym? Pięciu? <laughs> Sześciu. Ilu was tutaj jest? Ja się pytam. Tam jeszcze ten. Fajnie, że one tutaj wejść nie mogą tak naprawdę. I to jest dla nich właśnie błąd. Dobra, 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 lecimy do nich. Dobra, mamy to. Lecimy sprawdzić, co tutaj jest ogólnie. Tutaj nic chyba ciekawego nie ma, to nie ma żadnych skrzynek, nie? Czekajcie. Zaraz zacznie coś bić. Dobra, musimy lecieć na dół. O, porespiły się zombiaki, bo widziałem. Dobra, o, uratowani. Robi się ciemno, a ja jestem tak naprawdę na jakimś pustkowiu. Tutaj chcę wejść. Tutaj chcę wejść, bo mnie to bardzo interesuje. Nie ma, ale to są ładne bloki. To jest ten granit cały, tak? Dobrze mówię? Gdzie to jest? Polerowany granit. Ej, no ładnie to wygląda w sumie. Ale ja wiem, że żeby tam wejść, to trzeba by było mieć jakieś tam coś tam pod wodą i ogólnie, bo tak to nie ma sensu. To jest zwykły sandstone chyba. Tak, przycięty piaskowiec. To w sumie nie taki zwykły. A się to świeci. Nie, wiecie co? My tam nie wejdziemy tak naprawdę, bo... Zombiak, sorry. Bo no niestety nie jesteśmy przygotowani. Myślałem, że to jakoś lepiej będzie działać. Tam jest? Jakaś góra, dobra. Wracamy do domku. Wracamy do domku, bo się ciemno zrobiło. Tu jest kolejny wrak. Zobaczcie, nie, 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 nie wracamy do tego domku jednak. Ja chcę tutaj... Może jakaś skrzyneczka tu będzie, wiecie, ja ogólnie lubię takie rzeczy. Halo. Jakaś skrzyneczka, zobaczcie, jest skrzyneczka ogólnie, no weźmiemy sobie ten papier po to tylko, żeby te książki. Jak się ziemniaki sobie weźmiemy jeszcze. To jeszcze musi być jeszcze jedna skrzynka, ja wam to mówię. Niemożliwe, to będzie tak samo jak wtedy. Gdzie ona mogłaby tu być jeszcze schowana? Statkiem? Nie za bardzo, nie za bardzo. Dobra, ogólnie nie było tam nic, to wracamy do domku, idziemy się kimnąć. Ale żaden potwór nas nie zaatakuje tutaj gdzieś w wodzie. Ogólnie fajnie, bo jakby dodali jakieś takie, wiecie, morskie potwory, że jakieś ciemno, to się pojawią jakieś potwory i ciężko się pływa w wodzie. Tam jest kolejny zombiak. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo takich, wiecie, tych ich respowisk, czyli tych ich takich budyneczków, można to powiedzieć. W sumie nie wiem, jak to się nazywa. Sorry. Wiecie co? Polecimy sobie do tego domku. Woda tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo ukrywa tajemnic. Oj. Polecimy sobie tutaj, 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 tutaj. To jest nasza ta. O, i tutaj zostawimy sobie łódeczkę. Robimy sobie taką przystań. I ogólnie co jeszcze zrobiłem, co wam nie pokazywałem, ani nie robiłem tego na live, tylko zrobiłem sobie to tak na szybko, żeby właśnie w razie W bez problemu mógł wejść do domku.
Już wam pokazuję, a mianowicie zrobiłem sobie taki wyskok tutaj. Nie oświetlałem, bo nie ma sensu, wiecie, że ja zawsze z pochodnią biegam. A że w tej wersji doszło po prostu, że można szybko pływać, w takim razie wylałem tylko wodę i jesteśmy na górze w domku. I możemy bez problemu kłaść się spać. To będziemy musieli jakoś zrobić, tylko jeszcze nie wiem jak totalnie, ponieważ nie chcę, żeby tutaj żaden mob mi wszedł, a jest to miejsce otwarte. Mimo wszystko, no co prawda nie przychodzą mi tutaj moby, ale jest to miejsce otwarte i trzeba będzie zrobić po prostu taki bajerek, żeby to jakoś zatkać, jakiś dach zrobić czy coś. Zobaczymy. Ogólnie jeszcze w planach jest, jeżeli wiecie, jeżeli byliście na live'ie, to na pewno wiecie, a jeżeli nie, no to was poinformuję, że na tej wyspie chcę zrobić taki jakby trochę skyblock na singlu, ponieważ chcę zrobić tutaj mob grinder i jakiś domek wybudować. Te drzewko tak najchętniej bym tam zostawił, bo to bardzo fajnie wygląda. Tylko troszkę mówię, rozwinąć i byśmy mieli po prostu most. Nie pamiętam kto, wybaczcie, ale nie pamiętam naprawdę. Ktoś napisał, żebym zrobił stąd most do tamtej wyspy. Ogólnie nie wiem, czy zrobię most, bo to będzie bardzo, ale to bardzo długie. Pewnie zrobimy coś takiego jak taką windę, jeżeli kojarzycie, na Kwadratowej Masakrze mają windę z lodu, to na pewno będę chciał zrobić coś takiego, żeby tam się szybko dostawać i żebyśmy mieli na przykład ity z mob grindera, czyli na przykład jakichś szkieletów i w ogóle. To by było bardzo w porządku. A teraz co? Teraz to muszę się najeść. Mamy skarb. I naprawdę nie mam pojęcia, co robi to serce oceanu. Jest one szczególne, ponieważ świeci się napis na żółto, czyli to coś na pewno konkretnego musi być. No niestety jeszcze nie wiem co. To zebraliśmy na live dzisiaj, także koniecznie subskrybujcie kanał, walnijcie dzwona, żeby być na bieżąco, żeby was nic nie ominęło, tak jak dzisiaj live. Ogólnie jeszcze muszę się pochwalić, Boczek mi wysłał pierwszego donata, dzięki mordeczko, jeszcze raz żółwik dla ciebie. I jeżeli chcesz mieć interakcję razem ze mną, to zapraszam was na live'y. Nie wiem, ogólnie nie chcę was informować źle, ponieważ nie wiem, kiedy będą live'y, tak systematycznie, że na przykład niektórzy youtuberzy mają na przykład sobotę o 15 czy coś takiego, no nie powiem wam dokładnie, ale jak odpalam live'a, to dzwoneczek was powiadomi, no i oczywiście na Discord też możecie wejść i na Discordzie też są powiadomienia, także bardzo was serdecznie zapraszam, a póki co możemy sobie odłożyć, bo ja tutaj tak biegam bez sensu, możemy sobie odłożyć te itemy. Czyli tą mapę skarbu. Ona już nam w sumie będzie niepotrzebna, czyli możemy ją... No nie wiem, zostawiamy ją? A, zostawmy ją, w razie W ją zostawmy. Emeraldy nawet mamy, słuchajcie, nawet tak naprawdę nie spojrzałem, co my tam wyciągnęliśmy. Ale emeraldy się na pewno przydadzą. To mnie ciekawi, normalnie to mnie tak ciekawi. Odłóżmy sobie może to z boku gdzieś. I napiszcie mi w komentarzach, co ja mam z tym zrobić. Czy to będę miał cały czas, czy po prostu jak zginę na przykład.
22 poziom mam. Nie, no nie będę skakał, bo <laughs> nie, no to by było za głupie. <laughs> Bez kitu chciałem skoczyć, tak w pierwszym myśl taką miałem, żeby skoczyć, no ale nie, no raczej nie będziemy robić takich rzeczy. Pochodnie musimy wziąć, o właśnie. I co? Coś jeszcze byśmy mogli porobić. Widzę cię i ty mi tutaj nie będziesz chodził po posesji. Ogólnie, bo ja na to nie pozwolę. Mordeczko moja kochana. Słuchaj, siema, plecy ci robię, byku. Zobaczcie, jak poleciał szybciutko, normalnie dwa strzały i się gościu przewraca. O, kolejny znajomy, siema, tylko nie wybuchaj mi tu, nie! Oj, ty dziadu. Dobra, ale na szczęście żadnych takich wielkich szkód nie zrobiłeś. Taki, co mi się... Gdzie one biegają? Tu jest jakaś jaskinia. A no tak, przecież tu była jaskinia. Welcome. No nie No dlaczego? Ty jesteś nieprzyjacielski w ogóle, kolego. One się tu respią, skoro tu jest tyle pochodni. Ogólnie dobra, rozkminiłem, co byśmy mogli porobić. Bo ogólnie jest taka akcja, że tutaj zrobiłem takie jakby niby schodki. I to jak dobrze pójdziemy sobie tu, tu, tu i tu, i tu, i tu, i tu. Dobrze mówię, to jest tutaj? Tak, to jest tutaj, tylko ja jestem głupi. Dobra, czekajcie. O, widzicie? Tutaj porobiłem sobie coś <laughs> takiego i zablokowałem dirtem i też się tak fajnie zlepiło, że nawet nie wiedziałem, że to jest tutaj. No dobra, mniejsze. Tutaj będzie twarda ziemia. Ogólnie możemy sobie zrobić tutaj takie schodki, żeby to ładnie wyglądało i możemy troszkę rozbudować ten domeczek, także co, weźmiemy sobie trochę drewna. Drewno pozbierałem dzisiaj, no wczoraj na live'ie. I. Drewno jest na tym domku. Ale dobra, mamy tutaj coś, dobra. Nie jest najgorzej, słuchajcie. Robimy sobie schodki. Chcę fajnie zrobić crafting table. I chcę fajnie ogólnie zrobić te wejście, żeby tutaj było, dlatego nie wiem, czy mi starczy tyle schodków. Ale zobaczymy, no. Powinno starczyć, myślę. Dobra, pewnie się zastanawiacie, jak chcę to zrobić. Ja chcę to zrobić tak, żeby tutaj były pochodnie po bokach i był płot... I żeby były płotki. To też jest bardzo przydatne, ponieważ takie wejście, no wiecie, ja cały czas skaczę po tych górach. Tak naprawdę nie mam w ogóle jakby stałego dojścia tutaj. Tak w miarę podoba. Dlatego właśnie to robimy teraz. O, tu. Starczy nam tych schodków, dobra, myślałem, że nie starczy, ale ogólnie jest git. Ciach, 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 ciach. Tutaj, o, to byśmy mogli sobie rozwalić. Schodki. Sobie rozwalić. O, nie chcę tego za bardzo psuć, no ale wiecie jak to jest ogólnie w Minecrafcie. Musicie coś popsuć, żeby coś wam wyszło fajniej. Dobra, i zostały ostatnie 4 schodki. O, i gitarka. I tak bym chciał, żeby to wyglądało, żebym mógł sobie tutaj bez problemu do góry wskoczyć. Tylko że jeszcze bym chciał zrobić sobie coś takiego, żeby jak mamy tutaj takie przerwy. Bo o tak o. Będzie spoko wyglądało, musicie mi po prostu zaufać.
Teraz. To już jest tutaj. Wiecie, o co mi chodzi? Żeby zrobić coś takiego. O. O nie, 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 tak, nie, tak, mordeczko, do góry, do góry. To też tu do góry. To do góry, to też. Też, to też. Gdybyśmy mogli, mamy jakiegoś, no, kobla. Dobra, no. Kiedyś się poprawi na pewno. Możemy jeszcze rozwalić to też. Tutaj musimy to zniszczyć, bo to musi być tak. O, no i w sumie to będzie spoko wyglądało moim zdaniem. Bynajmniej tak mi się wydaje, no zobaczymy. Dobra, no i co? I tak by się prezentowała pierwsza warstwa. Z jednej strony, teraz robimy to samo, tylko że z drugiej strony. Także mam nadzieję, że się nie pomylę, no. Mam nadzieję, dokładnie, a wiecie, nadzieja matką głupich. Nie, no żartuję. <laughs> Będzie dobrze, musi być dobrze. Będę sobie sprawdzał od czasu do czasu, czy wszystko dobrze robię, ale to w sumie nie jest jakiś tam proces ciężki, tylko że tutaj będziemy musieli dużo walić. O, dobra, to. To całą ściankę będziemy musieli rozwalić, ale to nie powinno nam zająć dużo czasu. Tutaj. Starczy? Nie, no powinno starczyć bez problemu. Nie chcę tak, mordu. Dobra, tak, tak, tak. Tu i tu i tu i tu. To chcę zniszczyć, to też tu. I tutaj chcę zrobić takie wejście, typowe wejście. To ładnie wyglądało. No i w sumie zobaczcie, to już jako tako nabiera takiego jakby smaczku, można powiedzieć. Bo to mi się nie podoba, ja to burzę, ja to burzę. Dobra, no popsułem to tak naprawdę masakrycznie, no ale <laughs> jako tako to już zaczyna wyglądać. Nie no, brzydko to, bardzo brzydko to popsułem, no ale dobra, mniejsza. Jest dobrze. Jeszcze tutaj tylko zróbmy tak, żeby wiecie, to lepiej wyglądało. I co? Jak wam się podoba? I teraz tylko tymi dębowymi deskami tutaj całą tą podłogę wypełnić, albo nie wiem. Już mam lepszy pomysł nawet. Budki się fajnie świecą ogólnie, jak się teraz <laughs> idzie spać i w ogóle podoba się mi te niebo całe, które jest w tym resource packu, a jeżeli wam to się podoba, to oczywiście łapeczka w górę dla zasięgu wariaty i co wykombinowałem, to nie będzie tutaj. Ciekawe, czy będę miał jeszcze bloki, czy będę musiał iść do tamtego domku. Oj, oj, czeka mnie długa droga. Dobra, jeszcze tylko te drzwi otworzymy, oddaj tam pochodnie, lecimy sobie tutaj, mamy te całe drewno. Weźmy sobie całe. No i tak, jeszcze wiecie, drewno to jest taki surowiec, że akurat o niego się nie martwię. I ogólnie miałem wam pokazać, tam jest chrumek. I ja go nazywam chrumek, bo to jest świnka, która jest tutaj zawsze, ona pilnuje tego terenu. Ile razy tutaj przebiegnę, tyle razy... Boże, te dźwięki. Ile razy tu przebiegnę, tyle razy ona tu jest. Ona cały czas jest w tym samym miejscu i pilnuje nam terenu. Także spoczko. I te dźwięki są naprawdę poryte, aż mam ciarki. Naprawdę, te dźwięki... O, szok. Dobra, słuchajcie, widzicie? I tutaj będzie nasze wejście, takie ładne. Z tej strony jeszcze będziemy mogli je tak trochę skręcić, bo zazwyczaj będziemy szli z tej strony właśnie.
Ale póki co zobaczymy, pewnie co się pobawimy też na live trochę. I o co mi chodziło, dlaczego to jest kobel, bo musiałem się jakoś tam dostać, nie chciałem tego ładnie psuć, znaczy ładnie psuć, tak, no nie chciałem tego psuć i chcę sobie zrobić coś takiego, żeby miał tak na zmianę, bo ja lubię taką szachownicę ogólnie, jeżeli mnie znacie, to na pewno wiecie o tym, że lubię takie szachownice i dlatego też potrzebuję tutaj o ciach, to, to tu, to tu, oddaj. Dobra, i zobaczcie, jak to fajnie będzie wyglądało teraz. Jak wam się to podoba ogólnie, bo mi bardzo się to podoba. To jest taki, wiecie, widzicie ten kąt taki tutaj o? Zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda troszkę, jakby to było wypukłe, prawda? Te środkowe deski i to jest naprawdę bardzo spoko. I jeszcze tutaj tak samo możemy sobie zrobić, żeby to ładnie wyglądało. O, zobaczcie, to będzie normalnie takie wypukłe deski się z tego robią, widzicie? Bardzo mnie to jara i bardzo mi się to podoba. I w ogóle ten most to jest chyba najlepsza rzecz, którą tutaj zrobiliśmy i ten balkon jeszcze. <laughs> Ale wiecie, wariaty, to wszystko z czasem. Tutaj naprawdę zrobimy przepiękną hacjendę. Wiecie co? Nie na live'ie. Robimy to teraz. Robimy ten skręt teraz, dopóki mamy jeszcze trochę surowców. Zrobimy sobie tego jeszcze troszeczkę desek. O, dobra, tak do 30, 30, 43, dobra, to lightowo, nam to starczy. Robimy sobie jeszcze raz schodki, mamy 37 schodków, dobra, starczy nam na 100% te schodki. I lecimy sobie teraz w tamtą stronę do tego jeziorka, żebyśmy, bo zazwyczaj tamtędy właśnie wracam. To jest ten taki, wiecie, moment, o, czekajcie, jakby to zrobić, żeby to ładnie było. Na pewno będę chciał to dać tutaj, o. Myślałem, że tam znowu mi te zombiaki, ja wszędzie widzę zombiaki, to jest normalnie masakra, ta gra. <laughs> Beka, co? Jak to będzie się prezentowało? Tutaj, o, i tutaj to zrobić. O, i tak powinno być ok. Bo tutaj chcę zacząć robić sobie schodki. Tutaj zrobimy sobie tak o. O, żeby to się tak ładnie robiło. To jest sens coś takiego robić. Zobaczymy, zaraz w sumie się dowiemy wszystkiego. Raz, 2, 3, 4. Dobra, żeby było ładnie do 30. Wodę możemy sobie odłożyć, bo ja się już nauczyłem dzisiaj na live, że tą woda to jest tak naprawdę najważniejszy surowiec teraz. To tutaj sobie jeszcze możemy zrobić to. No tak. No nie jest najlepiej, ale też nie jest najgorzej. Gdzie są schodki? Tutaj są schodki, robimy sobie tak. Ej, no, dlaczego to się tutaj kładzie? No, co ja robię? Nie wiem, czy ogólnie wiecie, ale to jest kolejne schodki, które mi wchodzą do wody. Ale w sumie to jest spoko. I tutaj byśmy mogli sobie tą łódeczką przypływać i tutaj byśmy sobie wychodzili. Patrzcie. Nie wiem teraz, czy mi starczy tego surowca. Surowca, no wiecie o czym ja mówię. Bardzo doskonale wiecie, o czym ja mówię. O tym drewnie. <laughs> Dobra, tu ciach, ciach zrobimy. Tu ciach, tu ciach.
Jak ogólnie wam się to podoba? Czemu tu jest ten bruk? Nie mam ziemi? O, dobra, mam ziemię. Tutaj sobie położymy ziemię, tutaj sobie położymy ziemię, żeby to, wiecie, jako tako wyglądało w miarę. Jeszcze bym chciał zrobić sobie płotki z tego, co nam zostało. A zostało nam niestety tego niewiele. Tutaj chyba drewna żadnego nie mam. Chyba że mam jakieś deski, poczekajcie, mam jakieś deski? Ej, no mam, dobra, gitarka, robimy płotki, tylko że z jasnego drewna. Jak myślicie, robimy to z jasnego drewna? No w sumie, no tutaj są jakieś płotki. Ale w sumie możemy zrobić. To będzie się, w sumie to może być fajne nawet, okej, czyli weźmiemy sobie, zrobimy troszkę patyków. Dobra, to na pół. Dobra, mamy płotki. Kill off mamy, to mamy, to mamy. Dobra, i lecimy sobie tam. Musimy sobie to rozkopać i dać jeszcze te jedno drewienko tam. Ej, no to może być w sumie spoko z tymi płotkami. Czy zostawiamy bez płotków? Ogólnie napiszcie w komentarzu. Teraz zrobimy płotki, a jeżeli wam nie będzie pasowało, to napiszcie w komentarzach i zabierzemy te płotki. Czuję, nie? Bez kitu, nie, dobra, nie robimy tego, nie robimy tego, bo to brzydko wygląda. Myślałem, że to jakoś ładnie będzie wyglądało, no ale niestety nie. Dobra, moi drodzy, no to co, z takim oto akcentem na tle tych pięknych schodków, które zrobiliśmy, się pożegnamy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, oczywiście, komentarz. Piszcie, co możemy tutaj budować naprawdę, bo chcę zrobić tego save'a razem z wami, dlatego jest teraz też w miarę dużo live'ów, bo live'ów ogólnie nie chciałem nagrywać, ale w sumie spodobało mi się to, bo mam z wami interakcję, to jest bardzo w porządku. No co, widzimy się w następnym. Bye, cześć.